Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Siedmiu Grzechów Głównych. E, I tak, plan na dzisiaj mamy taki, żeby przede wszystkim e, tych simów pocałować pięciu. E, ostatnio dostaliśmy no, następny poziom reputacji, w związku z czym mamy nowe powitanie, które umożliwia od razu jakieś tam takie romantyczne interakcje. Jestem tego trochę ciekawa. Chciałabym to od razu sprawdzić, także e, troszkę może zadbamy właśnie e, o nasze dziecko tutaj. W nocy jej się trochę nudziło i narozrabiała, ale jak tak chce mieć w pokoju, to niech ma. E, nasz Ludolf, tak, Ludolf sobie śpi. E, I przypominam wam, że Odeta jest w ciąży z panem Landgrabem, czyli kolejne dziecko wkrótce u nas będzie, a miejsca na to łóżeczko za bardzo nie widzę. E, musiały tu by stać po prostu tylko same łóżeczka, nic więcej. No ale chyba na razie tak zrobimy. E, tą trójkę będziemy mieć i może poczekamy, może dwójka na starsz- najstarszych się wyprowadzi i wtedy zrobimy jeszcze sobie nową dwójkę? Nie wiem, zobaczymy, jak to nam pójdzie. Możliwe też, że będziemy się przeprowadzać do innego mieszkania, większego, ale na to będziemy potrzebować też pieniędzy, żeby coś wybudować sobie. E, dobra. E, słuchaj, jak ty z pęcherzem stoisz, szczasz ciągle w pieluchę. Zjedz sobie. E, I jak zjesz, pójdziemy do toalety. Po co ci test ciążowy, skoro już wiesz, że jesteś w ciąży? Skorzystaj po prostu. Już nawet nie dojadaj tego, bo e, jesteś najedzona. Czy ty jesteś głodna? Jesteś, to ty sobie dojedz po mamusi. Mm, ty się załatw. Dobra. Poczekamy, aż ona się naje, żeby jej ta potrzeba skoczyła i żeby y, nie zostawiła na wierzchu. <gasps> Nie schowaliśmy ostatnio tego jedzenia, co zabraliśmy. I oczywiście się popsuło, ale jestem głupia. E, słucham cię, Jeffrey. Na randkę do klubu? E, nie, dzięki, ale mamy plan trochę inny na dzisiaj. I dzień loterii jest. Więc kup los. Ale jestem zła, no zapomniałam o tym jedzeniu. Sprzedaj całość. A mieliśmy mieć wyżywienie dla rodziny. Tak się starałam wszystko zapakować. E, trzeci poziom umiejętności poruszania się, dobrze. E, los kupiłaś, dobrze. To teraz tak. Ty się przebierz. Zmień strój. W co by ciebie ubrać? Hmm. Może ubierz sobie tą sukienkę. Dawaj. Okej, i jedziemy. Pojedziemy sobie może do klubu w mieście. Tylko czy ktoś będzie w klubie o tej porze? A może do parku w mieście, o. E, na polanę. Pojedziemy sami, bo będziemy starać się nowych ludzi poznawać.
Dobrze, i teraz tak, musimy poczekać chyba, aż ktoś tu przyjdzie. Usiądź sobie tu i zobaczymy, czy ktoś tu się w ogóle pojawi. Ten park jest taki dość duży. He, i tyle tu tych schodów, tego wszystkiego. Tu jest w ogóle też zatoczka z miejscem do łowienia. Ale czemu tu nikogo nie ma? Słuchajcie, w tych wszystkich parkach innych zawsze są tłumy, a tu po prostu bida. Kto to jest? No nie będziemy chyba wyrywać pani miksolog seniorki. <gasps> Tu są sztalugi. Poszłaś sobie malować. No tak, bo tutaj to jest taki dziwny park z domem. Tylko łóżko by się przydało. Jedna powinna być sypialnia tutaj, żeby można było się, wiecie, oddać chwili. E, dobra, maluj sobie chwilę, może coś zarobisz, ale czemu tu nikogo nie ma? Myślałam, że ktoś może przyjdzie, ale się nie zapowiada. I jest też gitara? Kurczę, nawet nie wiedziałam, że tu jest tak dobrze wyposażona ta miejscówka, że wszystko tu jest. A na dole jest kuchnia chyba. No właśnie. Nawet garki jakieś na niej stoją. Dobra, maluj. Nawet ładny obrazek ci wyszedł. O, i są simy, ale czemu same
Ah.
kobity?
Dag dag. Rogaba.
Eee, zabawne. Które to jest to powitanie to nowe?
Crazo. Thara Gorsoy.
Dajmy flirciarskie.
Rubara. Tokapu.
Myślę, że z dziewczyną byś nie miała nic przeciwko, żeby się pocałować, tak mam wrażenie.
Zombo. Flars. Shuna.
E, więcej romantyczne, flirtuj od razu sobie z nią.
Epinorn Saquinario.
To jest Summer, tak.
Ooh. No.
Co ty na to?
Sator.
Nie, ona nie chce.
More.
Dobra, jednak e, kończ malować i sprzedaj kolekcjonerowi sobie obraz.
Yeah. Oh, Bacaro. Absib.
Summer, może ty byś chciała flirciarskie zapoznanie? No, dawaj, dawaj.
Shmati Fars.
Tak, Summer?
Dag.
<gasps> Matko, Summer od razu na nią leci. Chwila. E... A ty doskonale, dlatego proponuję ci stanowisko dyrektor regionalnej ranga pięć i chcemy, byś zaczęła jak najszybciej. Aha, zanim się zdążyłam zastanowić, to oferta zniknęła. Oczywiście, że tak. Ale Summer chyba na nas leci. Także e... pierwszy pocałunek od razu możemy. To róbmy to, jeśli możemy.
Uh, uh,
No? Możesz? Co wy robicie właściwie? Pierwszy pocałunek. Tak? Porozmawiaj. Tu co? Pierwszy pocałunek. Aha.
Oh. Ah.
Ale coś wam nie idzie. O, jest. Mamy e, pocałunek z Summer, czyli zaliczyło od razu. Dobra. E, Summer zostawiamy teraz. Idziemy szukać dalej. Czy ktoś tu jest jeszcze? E, tu jest ta, tu, tu jej się nie spodobaliśmy. Ale trochę wieje tu pustką. Hmm. Ludolf ma już urodziny, brawo, ale czemu tu nikogo nie ma? Dobra, wiecie co, jedziemy gdzieś indziej. E, wydaje mi się, że w Windenburgu powinno być spoko. Tam to w ogóle jakoś, nie wiem, mam wrażenie, że zawsze wszędzie ktoś jest i się ktoś zjawia, a tu na tych parcelach jakoś jest dziwnie. Mm. Może do baru? I pojedziemy same. Dobrze, przyjechaliśmy tutaj, od razu widzę, że jest e, e, pan... E, jak on się nazywa? Zawsze zapominam. Bako? Bako. Dobrze, pan Bako. E, chodź, zapoznaj się z nim. Zawsze mnie to dziwi, czemu tu jest tak mało tych krzeseł, czemu nie ma kompletu przy stołach.
Gossam
Dag dag.
Albo jakoś tak chociaż inaczej niż tak po
Trixto.
Shimba.
skosie, no ale...
Or Nabia. <laughs> Hey.
E, nie? Ale czemu? Patrzcie, ma e, przekreśloną chmurkę, a już od razu jak skoczył e, tutaj romantyczny nastrój.
Yam. Vine Sul. Bosta.
Dobra, udało nam się chyba go oczarować, więc flirtuj, może zaraz będziemy mogli się pocałować.
Hebini. <laughs> Goinji.
Pochwal wygląd.
Derpatriu.
Katrina, troszkę przeszkadzasz, mogłabyś e, iść gdzieś indziej?
Sul Sul.
No nic.
Your boy Zarp.
Mm, zadaj ryzykowne pytanie.
Ah, Sota.
Ebso Nooch.
Z tobą nie będzie chyba tak łatwo, co?
Uh-huh.
Odważna gadka na podryw.
Ah. Quexel.
Co tu jeszcze jest?
Zombo.
E, wymień się numerami.
Benshwi Sturbin.
Uwodzicielska poza.
Oh, dag dag.
Tak, fajnie, Katrina, wiemy, że tu jesteś, ale mogłabyś sobie stąd pójść.
Eh, tip tip.
Pochwal wygląd.
Ah.
Flirtuj. E, dobrze, idzie wam nawet nieźle.
Kiniku.
No, trochę przyspieszymy wam to może.
Hobby. Grebo Fabe.
E, dla skąpych simów drinki po obniżonych cenach. Nie jesteśmy skąpi, ale ty nie uciekaj, nie uciekaj!
Oh.
Pierwszy pocałunek możemy zrobić. Zostaw Katrinę. Chodź szybko do niego. Ej, co ty robisz? Bako. Bako? Bako. No.
Zorpal.
Możesz?
Yam.
Co? Jakim chłopakiem? My się chcieliśmy pocałować. Co to miało być? Czy ja to źle dałam? Pierwszy pocałunek miał być.
Oh.
Dobra. Zaliczone? Siódmy sim jest zaliczony, okej. Teraz Bako, bardzo mi przykro, ale flirciarskie zapoznanie zrobimy tutaj z tym panem. E, ale o kurde, o kurde, nie, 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 nie. E, zostawcie to.
Yep. Piruja Sapa.
Podejdź tu i z tobą, kurde, flirtuj, ale żeby Bako się nie przyłączał do rozmowy. O nie, on się przyłącza. On chce być też w trójkącie.
Arby.
Uh, Flizza.
Marcia.
Kurczę, on jest trochę zły, że my flirtujemy. No przykro mi.
Oh.
Yeah.
Gibbs.
Mm.
Ogres.
Ah.
Bako, mógłbyś iść już, nie widzisz, że trochę... No właśnie.
Zuba Kanibu, huh?
Więcej romantyczne, pochwal wygląd.
Umura.
Gadka na podryw.
Jao. Bako Vanilla Frost.
Flirtuj. No Bako, idź do domu. Nie chcę ci łamać serca. Wymień się numerami. Ale przynajmniej wiecie co, Markus... O, był pierwszy pocałunek. E, Markus nas przestał śledzić. Tak mi się zdaje, bo już go tak często nie widujemy wszędzie. O, Johnny jest następny. A nie, to Travis. Zawsze mi się Johnny Z my, myli z Travisem. Jest? Jest. Yy, Sim całuje się po raz pierwszy z trzema osobami podczas jednego wydarzenia towarzyskiego. Wow, nie wiedziałam, że takie coś jest. Dobra, jeszcze dwóch nam brakuje. E, hello, dzień dobry.
Aragaba.
Mm, oni tu wszyscy razem gadają, o ja. E, z tobą? A nie, bo ty to jesteś chyba ten, co masz żonę. Chociaż nas to nie, nie obchodzi za bardzo.
Lufa Warmba.
Chodź do Travisa na razie. Flirciarskie zapoznanie. E, wystarczy, że zaczniesz malować, a natychmiast... Tak, co powiesz na karierę? Nie, nie powiem nic na karierę.
Tiba.
A ty, dzień dobry, ty też jesteś... Ale aha, bo on chyba jest gejem?
Yaldraz. Tiba Deso.
Tak mi się zdaje. A ty jesteś smutny czemu? Uwodzicielska poza.
Funobe.
Więcej.
Swebo Yunorg.
Pochwal wygląd.
Farid.
Więcej.
Uh-huh.
Flirtuj.
Kisana.
Mm.
Trixto.
Oczaruj może go, bo coś, coś taki jest smutny.
Yeah. Oh.
Gadka na podryw. Udało się, dobrze. I czy możemy się powoli całować? Flirtuj.
Narva Garsha.
Ty i Akira chodzicie ze sobą? To my jeszcze ze sobą chodzimy? E, pierwszy pocałunek jest, dobrze. O, przyszedł Bailey. Bailey? Bailey.
Uh, Ishino Girga.
Dobrze, czyli mamy osiem i jeszcze jeden sim. Kto jest chętny? Mm, ty jesteś gejuszek chyba, co? Ale sprawdźmy, zostaw Johnny'ego. E, I zobaczmy z nim, co on powie na nas. Tak? No nawet coś tam chyba się cieszy. No to okej. I czekaj, ale on ucieka od razu od nas. Flirtuj z nim. Zostaw ją. Aha, chipsy sobie wzięłaś. No dobra, może już jesteś... Czy to Mortimer przyszedł? Kto to przyszedł? Nie, wydawało mi się. Aha, bo on sobie poszedł już. Eee, to kogo by tutaj jeszcze próbować można? Seniora jakiegoś sobie odpuścimy. Nowi ludzie by nam się przydali. Czy to chłopak? Max, nastolatek. O, Max już dorósł? Wiecie co? To myślę, że z Maxem. Ty czekaj, Max, no gdzie lecisz? Flirciarskie zapoznanie. A może Diego? Nie, Diego nie. Ona chyba lubi i młodszych, i starszych, i wszystkich. Nie wiem, kogo bardziej. Flirtuj sobie z nim. Na razie. Pochwal wygląd.
Uh,
Gadka na podryw.
Sila.
Pochwal wygląd. Poznaj też, no niech będzie. Trochę przyspieszymy. Romantyczne już tu rośnie, także jest dobrze. Zadaj ryzyko, chociaż to trochę za wcześnie może, ale spróbujmy.
Aflin Wadida.
Poślij pocałunek. Jakiś duszek tam przyszedł. Uwodzicielska poza.
Oh, Yibs.
Oh, yeah.
Mm, zły, o. To spoko, on nie będzie miał nic przeciwko chyba. Pochwal wygląd.
Oh, fine.
Eee, pierwszy pocałunek jest.
Yeah.
No, trochę przyspieszymy.
Oh.
E, kto to jest? Bernard? Czemu ty nie żyjesz? A to kto? Lilia. Czemu ty nie żyjesz? Czy jak jest noc duchów, to po prostu przychodzą... Mm...
Vandarbo Fimpi.
Dobra, osiem chłopaków i dziewczyn. To słuchajcie, my to kurde zrobimy teraz. Romantyczne, flirtuj. Jego poprosimy od razu.
Umfra Neverhai.
Romantyczne pocałuj.
Karzin.
Flirtuj. Troszkę nam tylko brakuje do tego. Poślij pocałunek. To dobrze, że poprosiliśmy kogoś tam przez przypadek. Trzymaj za ręce.
Pomerania here. Lizzie.
Poślij pocałunek. Wyjaw zauroczenie. O. Przyspieszymy trochę. Czekaj, no czemu już uciekasz? Co z wami jest nie tak wszystkimi? Pochwal wygląd jeszcze może.
O, został, dobra. Ale co ty robisz? Oczaruj go jeszcze raz.
Tuka? Oh.
Flirtuj.
Gribix. Aberi.
Szepcz ufo... O, było. Było, było, było. Romantyczne więcej. Poproś o zostanie chłopakiem. Dobrze. Tak, wiem, że musisz do toalety. Poproś go tylko o to bycie chłopakiem.
Weezer.
Tak? Okej, super. Mamy następnego chłopaka i teraz chwila, czekajcie. E, Max, e, to jest nasz chłopak już, tak? E, Travisa byśmy jeszcze poprosili może. Mm, ty jesteś chłopakiem, ty jesteś dziewczyną. Dobra, chodź do toalety. Już późno jest. Ale znowu to tak nawet nam się, słuchajcie, udało. E, chodź do toalety. A kto tu jest? A... Hmm. Czy kogoś nowego prosić? Kto tu jest? Kto tu jest? Diego? Może z Diego? Ale już się robi coś późno. Wiecie co? Ona już jest zmęczona też. A czy ja mogę zadzwonić? Właśnie, ja mogę go zaprosić chyba tutaj. Kogo ja chciałam? Travis. Zaproś do spędzenia czasu na tej parceli. Czy już powie, że śpi? Śpi. Dobra, to zrobimy tak. Taki mały myk. Pojedziemy na parcelę i zabierzemy go ze sobą na parcelę. Jesteśmy tu, to pojedziemy może do klubu, ale do tego mniejszego u Narwala. I zabierzemy ze sobą Travisa, który jest gdzie? Tu. Okej. Jest Travis i ale żeś się odstroił. E, ucałuj dłonie. Dobrze, zrobiłaś wszystko, ale kto wygrał loterię? Chwila, chwila. Jeszcze chyba nie wiadomo. E, I tak, romantyczne. Flirtuj. I czy ty możesz...
Do a yipsy.
Romantyczne.
Ooh.
Zadaj ryzykowne pytanie. Obejmij.
Schwabi Far.
Flirtuj, bo jeszcze nie możemy cię poprosić o bycie chłopakiem chyba.
R.
Pochwal wygląd.
Music Rib.
Więcej.
Oh.
E, spróbuj uwieść i...
Oh boy, Zarb.
Rouge.
I co?
Ebak. Nebaquink.
Zapytaj, czy jest w związku?
Eh?
Nie. Wyznaj zauroczenie może.
Hey.
I chwila, no gdzie ty idziesz? Trzymaj za ręce. Czemu nie możemy jeszcze cię poprosić o bycie chłopakiem właściwie? Spróbuj pocałować pod jemiołą. Nie, opiewaj partnera to tak trochę niezbyt. Uwodzicielska poza. Mm, spróbuj uwieść.
Uh-huh.
Gadka na podryw. No coś jesteś taki oporny.
Oczaruj jeszcze raz. Trzymaj za ręce. Więcej. No co jest? O, jest. Poproś o zostanie chłopakiem. Dobra, przyspieszymy. Zgodzi się, czy nie? Jak myślicie?
Zorpal.
Ale tu jest tłum dzisiaj.
Yibs.
Tak. Jeszcze tylko na trzy randki musimy się umówić i... E, i prawie, e, prawie będzie. Tańcz razem. Jeszcze chwilę masz energii. Jak tam w ogóle ta twoja ciąża? Ty jesteś w tej ciąży, czy nie?
Suna Yibs!
Gamerish Brihe.
Co się w ogóle stało z tobą?
Venosa Watanabe?
Dorosła.
Lula.
To co się stało? My nie jesteśmy w ciąży z panem Landgrabem jednak? To coś mi nie pasuje. Już idziesz spać. Dobra, to e, będziemy podróżować do domu. Ale co się stało z tym dzieckiem Landgraba, słuchajcie? To jest ważne pytanie. Powiem wam, że musimy go zaprosić do siebie rano i spróbować jeszcze Barabara, bo coś mi się wydaje, że co, coś się... Coś się stało takiego. O właśnie, może Landgraba już weźmiemy ze sobą teraz. Gdzie jest Jeffrey? Tu. Okej, przyjechaliśmy i teraz tak. Od razu ja ci tutaj dam, postaraj się o dziecko z nim i to ze dwa razy może ci energii starczy. Chodźcie szybko, bo to po prostu nie wiem, co się wydarzyło, nagle zniknęła jej ciąża. Już była w tej ciąży, nagle nie jest, nie wiem, o co chodzi. Czego ty tam, dziecko, płaczesz, drogie? Zmień brudną pieluszkę, nakarm piersią. Dobrze, a potem przytul. I myślę, że od razu spróbujemy chyba święto zbiorów, dobrze. Test ciążowy zróbmy. <gasps> Gnomy przyszły. Dobra, zajmij się dzieckiem i zobaczymy, czy musimy dalej tego biednego Jeffreya męczyć. To bym chciała wiedzieć, bo to jest ta część, wiecie, osiąg- do osiągnięcia celu. Mm, no, wiecie chyba, o co chodzi. No, jest w ciąży, super. I od razu brzuch jej skoczył, dobrze. Czyli tym razem mam nadzieję, że nie zniknie jej ta ciąża. E, porozmawiaj z Simem, co ty tam robisz? Podziel się wielkimi wieściami. Co on na to?
Ina.
Chyba się cieszy. E, panom gnomom spróbujemy obdarować je ciastem i kawą? Zobaczymy, może im się spodoba.
Jessene, huh?
I ty jesteś trochę padnięta już. Dobrze, trudno. E, chwilę się prześpi, zobaczymy. Ten się cieszy, a jak drugi? Drugi się...
Payfin.
Nie wiem, czy cieszy, bo nie zdążył dostać prezentu. Tobie wręczmy placek, a tobie tą kawę.
Dibble with Barspa. The door.
No. Ty się cieszysz? Aha, i teraz padniesz. Dobrze, oczywiście. Energii malutko, to jak wstaniesz, to tylko obdaruj go tą kawą. Po raz trzeci cię proszę. E, idź spać. Jest, udało się, dobrze. Dobra, jak nie chcesz spać, to sprzątnij najpierw kuwetę. I potem idź spać. No co ty robisz? Aha, bo ty nie możesz przejść przez gnomy. Pany gnomy trochę ci tutaj poblokowały. Jednego wstawimy do pokoju dziecięcego, jednego damy na środku tu i jednego na stoliku, o. Ale co, znowu je trzeba obdarować? Jedną paczkę dostaliśmy, otwórz paczkę. Sprzątnij kuwetę i wy... wymiotuj? Nie, nie wymiotuj. Wyczyść toaletę. A nie, już się cieszą gnomy z powrotem. Dobra, i znowu dają paczki. Aha, i one się tak teraz będą mi tak przestawiać i tak, dobrze. To otwórz sobie kolejną paczkę nasion i chodź na razie spać. Kot tu śpi na, na ziemi. E, co ty tam chciałeś? Co ty z tą Akirą ciągle? E, wyniki szczęśliwa Tina. Dobrze, no nie wygraliśmy. Jeszcze mi się nigdy nie udało wygrać na tej loterii, także ciekawa jestem, czy się w ogóle da. Dobra, e, idziemy się trochę przespać i zobaczymy, co dalej. I jak zwykle dziecko nam nie daje spać, także zmień brudną pieluszkę. E, wstań, bo nie wiem, czy Jeffrey się nim zajmie. Karm piersią. E, dobra. I tak, i te randki nam zostały. I tak sobie myślę, to dzisiaj jest święto dziękczynienia, więc tą kolację już sobie chyba przesuniemy na kolejny odcinek. Dziecko tu nam się grzecznie bawi. E, Penny przyszła. Ty się trochę e, wykąp się, ogarnij się tak trochę. E, no i co? Gdzie ty jesteś? Kąpiesz się dobrze. Good. E, te paczki pootwieraj sobie nasion, zaraz zobaczymy, co ty tam dostaniesz w ogóle. E, I tak, i kolację będziemy robić już właśnie e, w ramach tego święta dziękczynienia. Znowu się ruszyły gnomy. Otwórz paczkę. Otwórz paczkę. Ludolf może się spodziewać prezentu od Simki o imieniu Cassandra? Aha, bo... Lu- Ludolf dorósł? Kiedy Ludolf? Teraz dorósł. Przed chwilą. Czemu Ludolf wygląda tak samo jak jego siostra? Ma te same włosy. To na pewno chłopak? Ale śmiesznie. Aha, patrzcie, jak ten e, wyskakuje jeszcze, ale się udało uchwycić, że jeszcze jest dzieckiem, a już jest małym, no wiecie, w sensie dzieckiem i niemowlakiem naraz. Zmienił grupę. Dobra, to na szybko musimy wylosować jeszcze cechę dla niego. Eee, Chwila, odpalę tu sobie generator. Cech, wybierzemy sobie, e, jak to się nazywa? Niemowlę. E, Okej, i to jest żywe srebro chyba, tak? Tak, żywe srebro. Dobra, no i co? I mamy kolejne urodziny. Dobra, i ja sobie już też na następny raz e, trochę pozmieniam chyba tam te stroje, czy coś sobie przejrzę przynajmniej i wam dam znać potem, jeśli coś e, sobie tam pozmieniam i będzie trzeba mu łóżeczko dodać, to łóżeczko od razu powiedzmy zrobimy. To na razie do wyposażenia, to musimy sobie e, sklonować. Dajmy tu. Okej, chyba może być. Dobrze, a ty co robisz? Ty już coś gotujesz. Kanapkę, dobra. No to kanapkę możesz sobie zjeść tak na szybko. Ale jest która piętnasta, no to tak koło osiemnastej jakbyś robiła tą kolację, to by było dobrze. Zjedz sobie na szybko. Aha, zrobiłaś tak, żeby stała. Kanapka zjedz, to dobrze. E, I idziesz dzieci pooglądać, dobrze, pooglądaj sobie dzieci. I ty jesteś w ciąży oczywiście z y, trzecim. Ale myślę, że to łóżko postawimy w tą stronę, tutaj jedno, to nawet będzie miejsce. Dobra, jakoś damy radę, zabawki przeniesiemy do salonu po prostu, więc na razie póki dajemy radę, to zostaniemy w tym mieszkaniu. E, no, dobra. E, I na dzisiaj kończymy. E, tak jak mówiłam, aha, ty już od razu się tu bawisz, Ludolf. Dobra, czekajcie, chwila. E, ja już daję teraz pauzę, bo tak jak mówiłam, kolację chcę już zrobić w kolejnym odcinku. Także na dzisiaj kończymy i zapraszam Was do oglądania następnego odcinka i śledzenia losów Odety. No, to pa pa!